Raz serdecznie witam. Tydzień temu myślałem, że mam mało czasu na kazanie. <laughs> Ale dzisiaj to już nie wiem, co mam myśleć. Bo dzisiaj już w ogóle nie ma czasu. Kochani, jest taki fragment w Objawieniu. Dziesiąty rozdział, wiersz szósty. I poprzysiągł na tego, który żyje na wieki wieków, który stworzył niebo i to, co w nim, i ziemię, i to, co na niej, i morze, i to, co w nim, że to już długo nie potrwa. Myślę, że troszkę jeszcze cierpliwości, troszkę jeszcze wytrwałości, a i, i za chwileczkę już, za chwileczkę już przejdziemy do kolejnego punktu programu, ale chcemy jeszcze, chcemy jeszcze uwieńczyć to dzisiejsze nabożeństwo, tak obfite nabożeństwo. A tyle tutaj myśli zostało już wypowiedzianych. Chcemy jeszcze na chwilę, na chwilę skłonić nasze, nasze, nasze czoła. Chcemy, chcemy zwrócić nasze oblicza w stronę Boga. Chcemy jeszcze przez tych kilka chwil rozważać Jego Słowo. Chwała Bogu, że w Dziejach Apostolskich jest taka historia. Czytamy, że pewnego dnia Paweł spotkał się ze swoimi uczniami i przemawiał do północy. <laughs> Widać, że można. <laughs> Widać, że nie zawsze nabożeństwo musi trwać dwie godziny, czasami są wyjątki. I dzisiaj, dzisiaj też jest wyjątkowe nabożeństwo, więc myślę, że jeszcze każdy z nas troszkę cierpliwości, troszkę wytrwałości będzie miał. A, a więc, a więc poprośmy Boga jeszcze o błogosławieństwo, aby On dodał nam, dodał nam otuchy, aby nasze umysły były w stanie przyjąć Jego Słowo. Skłońmy nasze czoła. Ojcze nasz, dziękujemy Ci za obfitość Twoich błogosławieństw. Dziękujemy Ci, Boże, za tą radość, którą Ty nam dajesz do naszych serc. Za to, Boże, że możemy chwalić Ciebie nieustannie. Za to, że gdy będziemy w niebie, gdy będziemy, Panie Boże, w Twoim królestwie, to będziemy nieustannie Ciebie chwalić. I to, co może dla nas dzisiaj wydaje się wręcz, wręcz dziwne, to jednak, Panie, dzięki Twojej łasce jesteśmy w stanie tak żyć. Ojcze, dlatego teraz, Panie, szczególnie prosimy o Twoją obecność, o Twojego Ducha Świętego, który nas poprowadzi, Panie, i zainspiruje do życia, do służby dla Ciebie. Amen.
Czy ktoś z nas jeszcze pamięta hasło naszego obozu? Bo nasz obóz modlitewno-ożywieniowy ma hasło. I to hasło było podczas nabożeństwa tydzień temu, było cały czas wyświetlane. Można było je zapamiętać. Ktoś pamięta hasło? Aby zamieszkała we mnie moc Chrystusowa. Jest to cytat z drugiego listu do Koryntian z dwunastego rozdziału, wiersz dziewiąty. Aby zamieszkała we mnie moc Chrystusowa. Pragnieniem apostoła Pawła było, aby w nim mieszkała moc Chrystusowa. Myślę, że pragnieniem każdego, każdego szczerego chrześcijanina, każdego wyznawcy Boga jest to pragnienie. To pragnienie, aby mieszkała w nim moc Chrystusowa. Aby doświadczyć tej mocy Bożej w swoim życiu. Tą mocą Bożą, tą mocą Chrystusową jest oczywiście moc Boża, która uzdalnia nas do pobożnego życia w Chrystusie Jezus, Jezusie. Za tym tęsknimy, tego pragniemy, aby prowadzić pobożne życie w Chrystusie Jezusie, aby odnosić zwycięstwa nad pokusami, aby żyć z Bogiem każdego dnia i chodzić z Nim tak jak chodził Henoch, chodzić z Nim tak jak chodził Noe. Tego pragniemy, tej mocy Bożej, tej społeczności z Chrystusem. I mam dla was dobrą nowinę, już na samym wstępie. Tą dobrą nowiną są słowa z drugiego listu Piotra z rozdziału pierwszego, wiersz trzeci. Czytamy tam mianowicie: Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, wszystkim, co jest potrzebne nam do życia i pobożności. Kochani, to jest niesamowite, że Chrystus zagwarantował nam pełne zwycięstwo w każdym obszarze naszego życia, na każdej płaszczyźnie. Dlaczego? Bo boska Jego moc obdarowała nas wszystkim. On już zwyciężył. On odniósł triumf nad szatanem, nad światem. On, on, on odniósł triumf nad każdą pokusą, z którą my się zmagamy. Co więcej, On zagwarantował nam to samo zwycięstwo. Ale naszym zadaniem jest uchwycić się tej Bożej obietnicy. Naszym zadaniem jest ręką wiary uchwycić się Pana Boga i uwierzyć w to Słowo, o którym dzisiaj czytamy.
Jaka jest największa moc we wszechświecie? Co jest tą największą mocą we wszechświecie? Jest Bóg, jest Jego miłość, jest Jego łaska. Kochani, to, co ma wpływ na życie chrześcijanina, albo to, co powinno determinować życie każdego człowieka wierzącego, to objawienie Bożej łaski. A to są dwa wydarzenia w historii ludzkości. Jedno wydarzenie z przeszłości, drugie wydarzenie z przyszłości. Objawienie Bożej łaski z przeszłości, pierwsze przyjście Chrystusa i objawienie Bożej łaski, które ma nastać, drugie przyjście Chrystusa. Te dwa wydarzenia, one powinny determinować nasze postępowanie. One powinny wywierać wpływ na nas. Kochani, otwórzmy list do Tytusa, rozdział drugi. List do Tytusa, rozdział drugi. Będziemy czytać od wiersza jedenastego do trzynastego. To są tak niezwykłe słowa. Ja powiem wam, że miesiącami ostatnio zachwycam się listem do Tytusa i przed snem potrafiłem dzień po dniu czytać ten list do Tytusa. Potrafiłem dzień po dniu czytać te słowa, a ten fragment, który teraz przeczytamy, szczególnie, szczególnie, ode, szczególnie odegrał rolę ostatnio w moim życiu. List do Tytusa, rozdział drugi, wiersze od jedenastego do trzynastego. Albowiem objawiła się łaska Boża, zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości i na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Chrystusa Jezusa. To łaska Boża wywiera potężny wpływ na życie człowieka wierzącego. To łaska Boża dzisiaj uzdalnia ciebie i mnie do prowadzenia pobożnego życia w Chrystusie Jezusie. To łaska Boża naucza mnie dzisiaj zasad chrześcijaństwa. Kochani, życie chrześcijanina to jest życie pomiędzy pierwszym a drugim przyjściem Chrystusa. I te dwa wydarzenia, one determinują dzisiaj moją postawę.
Bóg dał tobie i mi również wyobraźnię. Dlaczego? Nie po to, abym, abym wyobrażał sobie jakieś, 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 jakieś rzeczy zmysłowe, jakieś e, grzeszne pragnienia. Ale dlaczego? Po to, abym mógł w wyobraźni przenieść się w czasie i, i, i wyobrazić sobie sceny z życia Jezusa Chrystusa. Bóg dał mi wyobraźnię i tobie również. Po to, abyś mógł co wybiec w przyszłość i spojrzeć i wyobrazić sobie Jego powtórne przyjście. Jakie to będzie wydarzenie niezwykłe w chwale i majestacie, gdy ujrzy Go wszelkie oko. Kochani, modlitwą każdego wierzącego człowieka powinno być pragnienie, aby doświadczyć tej mocy Bożej. A tą mocą jest, jest łaska Boża, która jest największą siłą we wszechświecie. Ale czytamy również w dziejach, w dziejach apostolskich, że tą mocą Bożą jest moc Ducha Świętego, która nie tylko uzdalnia nas do pobożnego życia w Chrystusie, ale do czegoś jeszcze. Do czego? Do służby. Wyposaża nas do służby. I czytamy w Dziejach Apostolskich w pierwszym rozdziale wspaniałą Bożą obietnicę, ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii, aż po krańce ziemi. Weźmiecie moc Ducha Świętego, która zstąpi na was i będziecie mi świadkami. Ja sobie nie wyobrażam innej sytuacji. Tak będzie. Tak więc, kochani, módlmy się. Po pierwsze, aby doświadczyć mocy Bożej, doświadczyć łaski Bożej, która uzdalnia nas do pobożnego życia Chrystusa. Ale doświadczmy też tej mocy Bożej i o to się módlmy, abyśmy doświadczyli tej mocy, która wyposaża nas, nas do służby. W jaki sposób te obietnice, w jaki sposób to może stać się realne w naszym życiu? Odpowiedź jest banalna. Odpowiedź jest banalna. W jaki sposób możemy doświadczyć tej łaski Bożej, tej mocy Bożej? Koncentrując się na Chrystusie. Koncentrując się na Chrystusie. Nie na sobie, ale na Chrystusie. Otwórzmy pierwszy list do Koryntian, rozdział pierwszy, wiersz osiemnasty i dwudziesty czwarty. Pierwszy list do Koryntian, rozdział pierwszy, wiersz osiemnasty i dwudziesty czwarty.
Pierwszy list do Koryntian, rozdział pierwszy, wiersz osiemnasty i dwudziesty czwarty. Albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną. Natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest czym? Mocą Bożą. Mowa o krzyżu jest mocą Bożą. W wierszu dwudziestym czwartym jest ta myśl powtórzona. Natomiast dla powołanych i Żydów, i Greków zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą, gdy koncentrujemy się na Chrystusie, a nie na sobie. Kochani, doświadczamy mocy Bożej w naszym życiu, bo mowa o krzyżu jest mocą Bożą, bo Chrystus jest mocą Bożą. Kiedy jeszcze doświadczamy w naszym życiu a, mocy Bożej? Kiedy głosimy Ewangelię. Apostoł powiedział, tak, w liście do Rzymian i znamy ten, ten fragment, nie będziemy już tego otwierać. Co on powiedział? A może musimy otworzyć? Może otwórzmy list do Rzymian, rozdział pierwszy, wiersz szesnasty. Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej, jest ona czym? Mocą Bożą, ku zbawieniu każdego, kto wierzy, najpierw Żyda, potem Greka. Doświadczamy mocy Bożej, gdy koncentrujemy się na Chrystusie, gdy zwiastujemy Ewangelię. Ale doświadczamy mocy Bożej jeszcze w jednym momencie. Jaki to moment? Gdy wypełniamy Jego wolę. Otwórzmy Księgę Kapłańską, dziewiąty rozdział, wiersz szósty. Księga Kapłańska, dziewiąty rozdział, wiersz szósty. Kochani, popatrzmy na ten tekst Słowa Bożego. Rozdział dziewiąty, wiersz szósty. Niesamowite słowa. Wtedy rzekł Mojżesz: uczyńcie to, co nakazał Pan, a ukaże się wam chwała Pana. Uczyńcie to, co nakazał Pan, a objawi wam się chwała Boża. Chciałbym tutaj posłużyć się pewną ilustracją ze Starego Testamentu, abyśmy mogli być, zrozumieć głębię tego przekazu Mojżesza.
W Starym Testamencie czytamy, że gdy Bóg wyprowadził Izraelitów z ziemi egipskiej i zawarł z nimi przymierze na pustyni Synaj, gdy dał im Boże prawo, Mojżeszowi przekazał Boże prawo, przekazał również instrukcję, aby zbudować świątynię. I czytamy, że gdy na pustyni ta świątynia została wzniesiona, gdy doszło do poświęcenia tej świątyni, w której zostały umieszczone wszystkie sprzęty, które Bóg tak jakby polecił, aby je wykonać i umieścić w tej świątyni, czytamy w ostatnim rozdziale drugiej Księgi Mojżeszowej, w rozdziale dwudziestym piątym, przepraszam, w rozdziale czterdziestym, że cała świąty- całą świątynię wypełniła chwała Boża. Jest to rozdział czterdziesty, wiersz trzydziesty czwarty, wiersz trzydziesty piąty. Bóg w ogóle zlecił Mojżeszowi zbudowanie świątyni, ponieważ jego celem było przebywanie wśród swojego ludu. On chciał zamieszkać ze swoim ludem i gdy ta świątynia została wzniesiona, to cała została wypełniona chwałą Bożą. Gdy patrzymy na dalsze losy świątyni Bożej, gdy studiujemy wyraźnie Pismo Święte, to widzimy, że około pięćset lat później, podczas poświęcenia świątyni Salomona, również objawiła się chwała Boża, która wypełniła świątynię. Proszę, otwórzmy drugą Księgę Kronik, rozdział piąty, wiersz czternasty. Druga Księga Kronik, rozdział piąty, wiersz czternasty. Tak iż kapłani nie mogli tam ustać, aby pełnić swoją służbę z powodu tego obłoku, gdyż świątynię Bożą napełniła chwała Pana. Mojżesz powiedział do Izraelitów: zróbcie, co Bóg powiedział, a objawi się chwała Boża. <laughs> Ja zrobiłem to, co Bóg powiedział i zobacz, i faktycznie doświadczyłem tego, że ta chwała Boża objawiła się. Ja otrzymałem od Boga poselstwo, aby zbudować świątynię, a gdy ją zbudowaliśmy, to chwała Boża objawiła się. Widzimy, że zarówno w przypadku przybytka, przybytku, który został wzniesiony na pustyni, jak i świątyni Salomona, która, która, którą zbudowano pięćset lat później, doszło do niezwykłej manifestacji Bożej obecności, doszło do objawienia się chwały Bożej. Doszło do objawienia się mocy Bożej.
Ale z historii biblijnej wiemy, że dalsze losy Królestwa Judy, Izraela nie były pomyślne. Doszło do apostazji, doszło do odstępstwa, doszło do niewoli babilońskiej, która trwała siedemdziesiąt lat, aż w końcu Bóg wyprowadził Izraelitów z kolejnej niewoli, z niewoli babilońskiej. I Izraelici zabrali się do pracy, aby odbudować świątynię. I czytamy o tym w księdze Ezdrasza, w księdze Nehemiasza, prorok Aggeusz, Aggeusz, Zachariasz, Malachiasz, oni również dopingowali Izraelitów, dopingowali Zorobabela do odbudowy świątyni. I czytamy, że po wielu trudach świątynię odbudowano. Nie była to już taka wspaniała świątynia jak ta świątynia Salomona, ale odbudowano ją. Jedni się cieszyli, inni płakali. I doszło do uroczystego poświęcenia świątyni. Ale wiecie, do czego nie doszło? I w opisie, w księdze, w księdze, w księdze, w księdze Ezdrasza nie mamy żadnej informacji, żeby objawiła się tam chwała Boża. Dlaczego? Powodem tego był fakt, że w świątyni nie było już Arki Przymierza z przykazaniami. Przed niewolą babilońską, a przed najazdem Nebukadnezara w sześćset piątym roku, źródła pozabiblijne sprawozdają, że prorok Jeremiasz ukrył Arkę Przymierza w górach, w pobliskich górach. I nie było jej już w świątyni. Nie, nie było jej już wśród tych sprzętów uprowadzonych do niewoli babilońskiej. Dlatego gdy Cyrus wydał zezwolenie, aby odbudować świątynię i gdy zwrócił wszystkie sprzęty, które powinny znaleźć się w świątyni, to nie zwrócił Arki Przymierza, bo jej już tam nie było. Ona była ukryta w górach i nikt nie wiedział, gdzie ona się znajdowała. Kochani, chciałbym dzisiaj, abyśmy zapamiętali tą jedną myśl. Istnieje silny związek pomiędzy objawieniem chwały Bożej w moim i Twoim życiu, pomiędzy objawieniem mocy Bożej w moim i Twoim życiu, a obecnością Bożych przykazań. Tak jak, tak, tak jak w świątyni. Widzimy, że do objawienia chwały Bożej doszło wtedy, gdy te przykazania były w świątyni. Podobnie jest i w naszym życiu.
W starotestamentowej świątyni chwała Boża objawiała się wtedy, gdy znajdowały się w niej przykazania. Ale Nowy Testament. W Nowym Testamencie czytamy, że ty i ja jesteśmy kim? Świątynią Ducha Świętego. Zamiarem Boga od wieczności było to, aby każda Jego istota, każda stworzona istota na Jego podobieństwo była Bożą żywą świątynią. Chwała Boża, moc Boża zamieszka w nas wówczas, gdy w naszych sercach, tak jak w świątyni, tak jak w miejscu najświętszym, znajdowały się przykazania, tak jak w naszych sercach będą przykazania Boże, to chwała Boża objawi się w naszym życiu. Moc Boża objawi się w naszym życiu. Nie ma innej możliwości. Zróbcie to, co powiedział Pan, a objawi się chwała Boża. To są słowa Mojżesza. No dobrze, ale jak te przykazania mieć w sercu? Jak te przykazania mieć w sercu? Kochani, dzieje się to za sprawą Ducha Świętego. A co robi Duch Święty? Co robi Duch Święty? On kieruje nasz wzrok na Jezusa Chrystusa. I wracamy do punktu wyjścia. Wracamy do punktu wyjścia. Wracamy do tego momentu naszego kazania, od którego rozpoczęliśmy. Zwróć swój wzrok na Jezusa. Koncentruj się na Jezusie. On jest mocą Bożą. Mowa o krzyżu jest mocą Bożą. Zwiastowanie Ewangelii jest mocą Bożą. Dlatego zwróć swój wzrok na Jezusa, bo On jest mocą Bożą. I On sprawi, że w twoim życiu objawi się moc Boża. Chciałbym teraz zaprosić do pieśni. Mamy taką wspaniałą pieśń. O zwróć swój wzrok na